W najbliższy weekend Raciborskie Kino Bałtyk ponownie otworzy swoją salę kinową dla wszystkich fanów filmów. Przygotowana oferta ma zaspokoić potrzebę zarówno tych najmłodszych, jak i nieco starszych widzów. Już dwudziestego pierwszego maja w swoje progi mogą zaprosić kina i teatry. To dobra okazja, by zapoznać się z przygotowanym przez Raciborskie Kino Bałtyk repertuarem.
Przygotowaliśmy ofertę, wydaje mi się, że dla każdego. Gramy przedpremierowo film kryminał francuski Nocny konwój. Zagramy również taki zaskakujący thriller Obiecująca młoda kobieta.
Dla najmłodszych Kino Bałtyk przygotowało coś wyjątkowego.
Dla dzieci wyświetlimy na początek film Psy i koty trzy Łapa w łapę i tu przygotowaliśmy niespodziankę. Na piątkowy seans na godzinę siedemnastą wymyśliliśmy takie wydarzenie, żeby dzieci tworzyły prace, rysunki swoich pupili, psów, kotów, ale nie tylko. I dwadzieścia jeden, bo skoro dwudziestego pierwszego się otwieramy, to dwadzieścia jeden pierwszych osób, które przyniesie do nas tę pracę, wejdzie sobie na seans za darmo. A z wszystkich prac, które do nas zostaną dostarczone, zrobimy w naszych gablotkach kinowych galerię.
Dla nieco starszych widzów kino wraca z cyklem Klubu Konesera.
Zaczynamy również od przyszłego tygodnia już Klub Konesera. Na początek oscarowy film Sound of Metal. Zaczynamy też nasz taki cykl dla najmłodszych widzów, czyli Bałtycki deser dla najmłodszych i pierwszy seans będzie już teraz w niedzielę dwudziestego trzeciego maja o godzinie trzynastej trzydzieści.
Póki co widzowie mogą wypełnić tylko pięćdziesiąt procent sali, a bilety można kupić zarówno w kasie, jak i przez internet.